Cześć, w tym filmie opowiemy sobie o modyfikacjach, które się znajdują na mapach, na przedmiocie, jakim są mapy w PoE 1, o tym, jakich chcemy unikać, dlaczego ich chcemy unikać i do czego w ogóle dążymy, tworząc mapę w PoE 1, jakie są najlepsze mapy. Zacznijmy od takiej prostej statystyki, którą możemy dodać sobie przez Cartographic Chisel, czyli Quality. Quality, za każdy procent quality dodaje nam item quantity na mapie. Jeżeli sobie spojrzymy na tą mapę i skupimy się na tej głównej, górnej części tej mapy, czyli tam, gdzie mamy tier, item quantity, rarity i monster pack size, to mamy 113 quantity. Quantity wpływa na to, ile przedmiotów wypada z przeciwników i to działa zarówno na currency, czyli możemy wydrapiać jakby podwójnie currency z każdego przeciwnika i tak samo na ilość zwykłych innych przedmiotów, czyli możemy sprawić, że przeciwnik upuszcza więcej unikalnych przedmiotów, więcej żółtych przedmiotów. Generalnie jest to ilość przedmiotów, którą przeciwnik upuszcza. I tak statystycznie im więcej tych przedmiotów upuszcza, tym jest jakby większa szansa, że jakieś z nich będą całkiem dobre. Następnie mamy item rarity. Rarity wpływa tylko i wyłącznie na żółte i unikalne przedmioty, na ich ilość i na ich jakość. Im więcej mamy item rarity, tym większa szansa, że wypadnie nam unikalny przedmiot, który jest niższego tieru, w PoE 1 niższy tier itemów. To jest po prostu lepszy, rzadszy tier itemów. Item rarity z mapy jest mnożone razy to, które posiadamy na naszej postaci, czyli jeżeli ta postać posiadałaby 100 Magic Findu, to to 100 Magic Findu byłoby mnożone razy 67 i mielibyśmy 6700 Magic Findu. Monster Pack Size to jest po prostu ilość potworów, która jest w danym packu, czyli jeżeli podstawowo paczka potworów ma 10 przeciwników, a my mamy 43% Monster Pack Size, to z tych 10 robi się 14, więc mamy jakby większą szansę na to, że coś wydropimy, no bo jakby częściej to losujemy, zamiast 10 razy to losujemy to 14 razy, bo pokonujemy więcej przeciwników. To jest dość proste i logiczne. Natomiast najistotniejszą statystyką w tym wszystkim jest Increased Effect of Explicit Modifiers on Your Maps. Ta statystyka jest dostępna na naszym drzewku talentów do atlasu i ona działa w ten sposób, że każdy procent, który tutaj mamy, to jest tak naprawdę mnożnik do tego, co się tutaj pojawia. Czyli jeżeli mamy item quantity na tej mapie 113 i mamy tego Increased Effect of Explicit Modifiers on your Map 10%, to to 113 jest mnożone razy 1.1. I to się tyczy quantity, rarity, monster pack size, ale i tych wszystkich ułatwiających i utrudniających nam mapy modyfikacji, czyli na przykład increase movement speed na przeciwnikach też jest mnożony przez tą wartość. Jak sobie wejdziemy na taką gotową już mapę, to zobaczymy, że te wartości mogą osiągnąć bardzo duży próg. I też to jest istotne, bo spójrzmy sobie na przykład na Players have reduced effect of non-curse auras from your skills. Tutaj mam 60%. Jak wejdziemy na tą mapę, no to praktycznie nasze aury przestaną funkcjonować, bo tak bardzo zostaną zmienione przez tą negatywną statystykę, dlatego że na mapie mamy Players have 106% reduced effect of non-curse auras from your skills. I widzimy to na przykładzie Energy Shielda na tej postaci, czyli na mapie mamy 20 737. Jak wyjdziemy z tej mapy, to mamy 22 tysiące, więc trochę więcej. Natomiast ze względu na to, że ten Explicit Modifiers wpływa też na quantity, na Magic Find i tak dalej, to to jest najistotniejsza statystyka na całym naszym drzewku talentów i ze względu na to też chcemy mieć jak najwięcej modyfikacji, bo modyfikacje na mapie, każda kolejna dodaje nam, jak widzimy, tutaj mamy Item Rarity 9, Monster Pack Size 6. Jak dodamy statystykę kolejną, to nam to wzrosło do 15 i 10, jak dodamy kolejną, to nam wzrosło do 21, 14 i tak dalej, i tak dalej. Im więcej modyfikacji mamy, tym więcej tych wszystkich pack size'ów, magic findów i quantity mamy, a później to wszystko jest mnożone jeszcze przez ten explicit modifiers on your map. I tutaj mamy takich kilka talentów, czyli na przykład increase effect of explicit modifiers on your maps per explicit modifier, czyli za każdym razem, kiedy dodamy jakąś modyfikację do mapy, to cały ten mnożnik jeszcze rośnie o 2% i w ten sposób chcemy dążyć do jak największej wartości tego. I teraz też warto przejść do modyfikacji i to już zrobimy sobie na stronie. I do takich modyfikacji, które chcemy, które nie mają znaczenia, które się nie skalują z tą wartością, bo niektóre modyfikacje się z nią nie skalują, i takich, które się skalują w taki sposób, że jest to bardzo uciążliwe i generalnie chcemy ich unikać. I też sobie wytłumaczymy, dlaczego niektóre statystyki są groźniejsze, a inne nie. A, i tu jeszcze wspomnę tylko o tym, że takie przedmioty jak na przykład Divination Scarab of the Cloisters, które dodają przeciwnikom 1% szansy na to, że ci przeciwnicy upuszczą stacked deck, one nie są skalowane z quantity, czyli nawet jeżeli mamy szansę na to, że każdy przeciwnik upuszcza 5 razy więcej lootu, no to taki potwór, który ma 1% szansy na to, że upuści jeden stack deck, zawsze ma 1% szansy na to, że upuści jeden stack deck. Czyli on nigdy nie będzie upuszczał na przykład 5 kart, dlatego że mamy 500 quantity, bo takie mechaniki, które są jakby opisane osobno, nie są skalowane z quantity, natomiast są skalowane z monster pack size'em, dlatego że jeżeli wcześniej mieliśmy Tutaj mamy opis, że dostajemy 8 do 12 paczek tych potworów. Jeżeli każda z tych paczek miałaby 10 przeciwników, no to mamy 80 potworów łącznie. Jeżeli ta paczka jest większa o na przykład 50%, to z tych 80 potworów robi nam się 120, ze względu na to, że każdy z nich ma ten 1% szans na upuszczenie przedmiotu, no to tych przedmiotów upuszczą więcej. I tak samo działają modyfikacje, które dostajemy z Eatera i modyfikacje, które dostajemy z Exarcha. Jeżeli one mają napisany jakiś procent na uzyskanie czegoś, to to nie jest modyfikowane przez quantity, które mamy na mapie. I żeby omówić sobie dokładnie te modyfikacje i ich wartość, to wejdziemy sobie na stronie, gdzie te modyfikacje mamy wylistowane. I pierwsza taka rzecz, która nam się na tej stronie pojawia, to kolejność tych modyfikacji, czyli modyfikacji, których chcemy i te, których nie chcemy. Ta kolejność tutaj nie jest losowa i one też są kolorystycznie troszkę inaczej dopasowane. Jak widzimy, te najtrudniejsze na tej stronie są na czerwono i te najłatwiejsze są na biało, więc albo jeżeli zjedziemy przez tą kategorię modyfikacji, których nie chcemy, na sam dół, to według tej strony te najłatwiejsze są na samym dole, albo odwrotnie, jeżeli zaznaczymy sobie modyfikacje, które chcemy, no to te najłatwiejsze zaczynają się od góry. Więc przejdźmy sobie przez te modyfikacje, dlaczego nie chcemy tych reflect modyfikacji mieć, elemental i physical. Dlatego, że nasza postać zadaje tak dużo obrażeń w PoE, że jeżeli kiedykolwiek ten damage zostaje odbity w nas, to jest duża szansa, że po prostu jeżeli możemy otrzymywać reflect damage, czasami możemy mieć statystyki, które temu zapobiegają, to większość postaci sama z siebie jest w stanie zone-shotować. Są też mechaniki, które jakby omijają całą tą mechanikę reflektu, jak na przykład miny, dlatego że to miny wtedy atakują, a nie my, więc ten reflect działa na nie. Nie ma to znaczenia, generalnie nie otrzymujemy damage'u. Kolejną taką negatywną statystyką jest to, że mamy 60% reduced effect of non-curse auras. To jest negatywne dlatego, że zwłaszcza z tym skalowaniem to 60%, jak widzieliśmy poprzednio, zmienia się na ponad 100% i to sprawia, że nasze aury są znacznie, znacznie słabsze i nie bardzo możemy coś z tą mechaniką zrobić, więc generalnie ta mechanika nam poniekąd wyłącza aury, dlatego chcemy jej unikać. I players have minus maximum resistance. Ta statystyka jest groźna dlatego, że jak sobie pokalkulujemy, w jaki sposób otrzymujemy damage w PoE, no to z reguły otrzymujemy około 25% przy takim podstawowej defensywie, bo mamy 75 elemental resistance'ów. Jeżeli zmniejszymy to o kolejne 25%, czyli to 12% zostanie zwiększone o te explicit modifiers, to powiedzmy spadnie nam to o kolejne 25% i wtedy tak naprawdę damage, który otrzymujemy, wzrósł o 100%, czyli dwukrotnie więcej damage'u otrzymujemy tylko z tej jednej modyfikacji.
Cannot regen life, mana or energy shield, czyli nie możemy regenerować sobie many, energy shielda lub życia. To jest negatywne dlatego, że wiele postaci nie ma odpowiednio tanich zaklęć lub tanich ataków lub mana sustainu poza regeneracją many. No i to sprawia, że nie możemy tej many odzyskiwać. Dla niektórych postaci to jest dość utrudniający mod, dla innych wcale nie. Natomiast generalnie unikamy tego dlatego, że większość postaci się nie buduje w ten sposób, żeby jakby korzystać z many często bez możliwości odzyskiwania tej many przez regenerację. Gracze mają 60% less recovery rate, czyli jakby prędkość przywracania nam się życia, energy shielda i tak dalej jest zmniejszona o 60%. Ponownie to jest skalowane często do 90 paru procent i to sprawia, że wszystko, co nie jest instant regeneracją, czyli instant albo instant recovery, przestaje nam przywracać tą statystykę, którą próbujemy sobie przywrócić, do tego stopnia, że nawet flaski na życie, jeżeli nie są instant, to przestają jakby przywracać. One przywracają, ale prędkość tego przywracania jest zmniejszona o na przykład 95%. Increase Monster Movement Speed i Increase Monster Attack Speed i Cast Speed. To jest multiplier dla wszystkich modyfikacji, dla wszystkich modyfikacji potworów, dla całego damage'u, który potwory zadają, bo jeżeli atakują lub rzucają zaklęcia szybciej, to robią to częściej, więc zadają ogólnie więcej damage'u, a też to Increased Monster Speed sprawia, że bardzo agresywne potwory się stają, są bardzo szybkie, bardzo szybko nas otaczają i generalnie nie da się ich kajtować, nie da się za bardzo przed nimi uciec, plus cały czas ta modyfikacja jest jakby mnożona przez wszystko, przez ten explicit modifier tak naprawdę. Cannot leech, czyli po prostu nie możemy leechować. Increase Critical Strike Chance to sprawia, że potwory zamiast mieć 6%, bo to jest z reguły standardowa szansa krytyczna na potwory, zamiast mieć 6%, mają 24% na szansę krytyczną, a często też, jeżeli to jest skalowane dalej przez Explicit Modifiers, to na przykład mają po 40-45% szansy krytycznej. Ataki krytyczne są o tyle szkodliwe w PoE, że one nakładają ailmenty, czyli na przykład shock, na przykład chill, chill zawsze jest nakładany, ale na przykład ignite. No i w ten sposób zwiększa to damage ponad jeszcze tą szansę krytyczną, bo jeżeli dostaniemy szok, to teraz nie tylko otrzymujemy ataki krytyczne, no ale też otrzymujemy jakby więcej damage'u z tych ataków, plus Critical Strike Multiplier to też jest po prostu więcej damage'u i to jest mnożnik damage'u, więc ponownie to po prostu zwiększa mocno damage.
Monsters gain jakiś tam procent of physical damage as extra chaos, czyli potwory zadają po prostu chaos damage i nakładają wither. Wither wpływa na to, ile damage'u otrzymujemy. Monsters deal X damage as extra cold, fire, lightning damage. To jest o tyle istotne, że po prostu dubluje jakby ilość damage'u, którą przeciwnicy zadają, aczkolwiek z reguły to jest mniej niż dwukrotność, dlatego że jeżeli przeciwnik zadaje dużo physical damage'u, to na większości postaci mitygacja physical damage'u jest mniejsza niż mitygacja lightning, fire i cold damage'u. Więc to rzadko to jest dwukrotność damage'u, którą przeciwnik zadaje, a z reguły otrzymujemy, nie wiem, 30% więcej damage'u. Additional projectiles na potworach, no to jest szkodliwa statystyka, dlatego że niektóre ataki mogą nas uderzyć kilka razy i jeżeli potwory mają additional projectiles, to pojedyncze ataki mogą nas trafić na przykład trzykrotnie, czterokrotnie. To jest bardzo sytuacyjne, ale czasami znacznie zwiększa przede wszystkim burst, jaki potwory mają. Więc jeżeli grupa potworów normalnie trafiłaby nas 10 razy, a teraz nas trafi 30 razy, no to zadała nam trzykrotność damage'u, którą normalnie by nam zadała. Unique boss deals increased damage, unique boss has increased attack speed and cast speed, czyli po prostu unikalne bossy są mocniejsze. To z reguły nie jest aż taka silna statystyka. Być może na takich wyjątkowo ciężkich mapach, gdzie mamy jakichś guardianów lub jakichś innych bossów, to może mieć znaczenie, ale z reguły przechodzimy już tak naprawdę tutaj do statystyk, które są względnie łatwe. Increased area of effect to tylko sprawia, że ciężko, ciężko unikać umiejętności potworów. To jest szczególnie istotne wtedy, kiedy otwieramy na przykład strongboxy, dlatego że Cold Nova ze strongboxów jest bardzo mocnym skillem i naturalnie ma bardzo wysokie AOE. W momencie, kiedy to AOE jest zwiększone jeszcze o jednokrotność swoją, to uderza na ponad ekran szerokości, więc musimy uważać, bo ta Cold Nova po prostu zadaje duży damage, ale poza tym to nie ma aż tak dużego znaczenia. To jest bardziej upierdliwa mechanika, dlatego że musimy wychodzić z rzeczy, które no są na ziemi i też rzeczy mają duży obszar, ale nie utrudnia nam to jakoś znacznie same rozgrywki. Tak samo tutaj mamy to, że unique bossy mają więcej życia i więcej AOE. Nie ma to aż tak dużego znaczenia. Mamy Poison, mamy chance to avoid Poison, Impale and Bleeding, Chain. Chain może być groźny, ale głównie wtedy, kiedy mamy postać, która ma miniony, co w sumie ma znaczenie, bo w tej następnej lidze wszyscy będziemy mieli miniona w postaci mercenary, więc tego naszego najemnika, więc od niego się skille będą chainowały. Skille, które się chainują w niego, są z automatu wycelowane w nas i odwrotnie skille, które się chainują w nas, są z automatu wycelowane w niego, więc na to musimy uważać. Monster damage, no to po prostu monster damage.
Potwory mają więcej accuracy i mamy mniejsze suppression. Szczerze powiedziawszy, mniej supresujemy, mniejszy procent supresujemy. Szczerze mówiąc, to akurat nie ma tak dużego znaczenia. Tak długo jak supresujemy spele, to nawet jeżeli supresujemy połowę damage'u z nich, to z reguły to jest wystarczająco. No a increase accuracy sprawia, że nasze evasion jest mniej skuteczne. Less effect of curses to ponownie ze względu na tą ilość procentową, którą tutaj mamy, często jest wyskalowane do 90% plus i sprawia, że po prostu nasz curse nic nie robi albo nie działa. Natomiast dalej jest nałożony na cel, co czasami jest istotne dla niektórych buildów, jak na przykład Hexblast. Enfeeble, Vulnerability, Elemental Weakness in Temporal Chains. To są po prostu klątwy, one nie są skalowane w żaden sposób z ilością modyfikacji na mapie. Natomiast z tych wszystkich klątw z reguły Vulnerability jest najgroźniejsze, bo większość postaci ma najmniejszy physical hit, no i Vulnerability na to wpływa. No ale na przykład Temporal Chains jest irytujące, bo spowalnia naszą postać. Consecrated Ground może być ciężki, dlatego że jak pojawia się pod na przykład bossem, który ma bardzo dużo życia, na przykład T17 mapie, to może być nam ciężko takiego bossa pokonać, a niektóre bossy też nie są aż tak mobilne. Na przykład mają animacje, które sprawiają, że stoją w miejscu, atakują cały pokój i stoją w tym Consecrated Groundzie. On sprawia, że odzyskują bardzo dużo życia. Chilled Ground to po prostu utrudnia nam w ten sposób, że nas spowalnia. Desecrated Ground i Burning Ground, one nie tyle służą temu, że zadają damage, co one zadają damage bardzo często, bo tych powierzchni, na których one się znajdują, jest bardzo dużo na mapie. I dla niektórych buildów, które nie mają zdolności odzyskiwania na przykład Energy Shielda w jakiś taki naturalny sposób, bez bycia trafionym albo bez atakowania, to te powierzchnie sprawiają, że stopniowo będziemy tracili Energy Shield, poruszając się po mapie. I to może być uciążliwe, może też nam bardzo wydłużać mapy. Natomiast są panteony, które pozwalają nam na przykład ignorować Burning Ground. Wtedy on nie ma żadnego znaczenia. Shock Ground, który zwiększa damage taken o 50%. Dziwi mnie, że ta modyfikacja jest tak nisko tutaj, dlatego że ona jest dość mocna. To jest 50% więcej otrzymywanych obrażeń, to jest cały damage, który otrzymujemy, mnożony razy 1.5 na końcu, jeżeli mamy ten szok na sobie. Raczej bym tą modyfikację unikał, raczej bym ją umieścił gdzieś wyżej. Na pewno nie tak nisko. Mniej armora, reduce chance on block. To ponownie ma znaczenie wtedy, kiedy te statystyki są skalowane, bo jeżeli nam się z 40% zrobi 80%, no to prawie nie mamy bloka. Jeżeli nam się z 30% zrobi 60%, to straciliśmy 0,6 naszego armora, więc bardzo dużo. Chance to suppress spell damage to ma o tyle znaczenie, gdy jesteśmy casterem, Dlatego, że to jest 50% redukcji na przeciwnikach. Głównie to ma znaczenie tak naprawdę na bardzo wysokich tierach, wtedy kiedy przeciwnicy, bossowie zwłaszcza, stają się bardzo wytrzymali. Reduce extra damage from critical strikes to jest modyfikator, to jest mnożnik na cały damage, jaki zadajemy, więc jeżeli mamy postać, która zadaje ataki krytyczne, to ta modyfikacja jest dość potężna. Generalnie raczej chcemy jej unikać, ona nam może zmniejszyć damage o te właśnie 40-50% nawet, więc to jest bardzo dużo. Unique Bosses are Possessed to jest dość losowa modyfikacja. Czasami ten possession jest bardzo, bardzo nam utrudnia, bo na przykład przeciwnik bije 3-4 razy więcej, czasami jest super szybki, a czasami w żaden sposób to nie wpływa, bo jakiś possession może być bardzo słabe, więc to jest bardzo losowa modyfikacja, natomiast ona wpływa na unique bossów i w ten sposób też może nam dawać lepszy loot, bo im oni są trudniejsi, tym jakby lepszy loot mamy, więc to może być pozytywna modyfikacja w niektórych sytuacjach. Monsters gain maximum life as extra maximum energy shield. To jest istotne dlatego, że możemy mieć na przykład Monster Life statystykę na mapie i możemy mieć ten extra energy, extra life as extra maximum energy shield, więc wtedy przeciwnik może mieć podstawowo na przykład 300% życia, a później jeszcze to 300% jest mnożone razy Energy Shield, więc dochodzimy do tego, że przeciwnik ma efektywnie 6 razy na przykład więcej życia i Energy Shielda, niż miałby podstawowo i staje się bardzo wytrzymały. I nawet jeżeli mamy postać, która ma na przykład wysoki DPS, to jeżeli połączymy to Extra Life i dodamy sobie jeszcze na przykład ten Consecrated Ground, który gdzieś tutaj był, no to się może okazać, że kilkanaście milionów DPS-u to może być za mało, żeby danego przeciwnika pokonać. Reduce Flask Charges, no to po prostu zyskujemy mniej Flask Charge. To jest o tyle istotne, że ponownie jest to skalowane, może to wynosić 90%, no i wtedy nie będziemy mieli uptime'u na flaskach, więc raczej chcemy tego unikać. Physical Damage Reduction to, szczerze powiedziawszy, nie ma aż tak dużego znaczenia nawet dla melee postaci. To jest z reguły za mało, ta statystyka ma za małą wartość, żeby jakoś znacznie wpływała na to, jaki damage przeciwnicy otrzymują, plus mamy też talenty, które zawsze możemy sobie dość łatwo dospekować, które sprawią, że zignorujemy tą statystykę. Chance to avoid ailments, czyli że nie możemy nałożyć szoku, chilla i tak dalej na przeciwnikach, czasami to ma znaczenie. Hexproof, czyli nie da się nakładać klątw, chyba że mamy statystykę, która sprawia, że omijamy hexproof. Cannot inflict exposure, to nie ma aż tak dużego znaczenia w PoE 1. Exposure tam daje nam około 20-30% damage'u maksymalnie.
More Life i Cannot be Stunned, czyli nie mogą być stunowani, mają więcej życia. Chaos Resistance i Elemental Resistance to jest o tyle istotne, że jak mamy tego za dużo, to też przeciwnicy będą bardzo, bardzo wytrzymali. To są wszystko defensywne statystyki, no ale jeżeli mamy na przykład Monster Life plus tam 100%, no to ci przeciwnicy są dwa razy wytrzymalsi. Jeżeli mają dodatkowe 40 Elemental Resistu i jest jeszcze podciągnięte to, nie wiem, 70%, no to nagle mamy przeciwnika, który ma dwa razy więcej życia i ma 70% więcej wytrzymałości, więc efektywnie zadajemy mu 15% takiego podstawowego damage'u, który byśmy zadawali, gdyby tych statystyk nie miał, więc 7 razy więcej musimy damage'u zadać, żeby go pokonać. Always Ignite to nie ma aż tak dużego znaczenia, z reguły przeszkadza tylko postaciom, które mają Energy Shield, dlatego że ciężko im jest go odzyskiwać, ale też ma znaczenie na niektórych bossach, bo na przykład są bossowie, którzy mają bardzo mocne pojedyncze ataki, na przykład ekspedycja, jak robimy tą taką większą ekspedycję i wtedy taki pojedynczy atak nie tylko zada nam na przykład połowę życia, ale jeszcze nas podpali, więc zada nam tą kolejną część życia przez to podpalenie i tak samo działa Bleed, szczerze powiedziawszy, że Ignite i Bleed są groźne tylko wtedy, kiedy walczymy z bossami, bo popełnienie jednego błędu kosztuje nas jakby podwójnie, bo dostajemy jeszcze ten bardzo mocny damage over time efekt na sobie. Players on buff, buffs on player expire 70% faster. Ponownie to jest mnożone, dochodzimy tutaj do wartości powyżej 100, więc buffy, które trwały na przykład 8 sekund, zaczynają trwać 4 sekundy i tak dalej, i tak dalej. Może nam to rozkładać nasz build na takie czynniki pierwsze. Jeszcze Chance on Impale. Impale po prostu stakuje nam fizyczny damage na sobie. To z reguły nie ma aż tak dużego znaczenia. Chance to Ignite, Freeze and Shock. Ponownie ailmenty. Ailmenty są naturalnie trudne. Less cooldown recovery rate wpływa na to, że nasz Frost Blink czy jakikolwiek inny blink będzie miał o wiele dłuższy cooldown. To jest bardziej upierdliwa mechanika niż utrudniająca jakoś znacznie, aczkolwiek czasami może nam brakować blinków na pojedynczych bossów. Area contains two unique bosses. To, co jest istotne, to to, że oba te bossy mają loot, mają drop. Jeden z nich ma zawsze lepszy drop, więc to nie jest tak, że dostajemy kopię bossa, która jest idealnie taka sama, ale to jest generalnie pozytywna statystyka. Często jak chcemy coś farmić, co na przykład wypada z ostatniego bossa, to możemy z tego korzystać. Monsters cannot be taunted, monsters action speed cannot be modified below X value.
To jest o tyle istotne, że nie możemy na przykład takich przeciwników stunować, nie możemy ich zamrażać, więc czasami to może być dla naszego buildu uciążliwe. Accuracy rating, Steal Charges, Gain Charges. Charge są o tyle szkodliwe, że przeciwnicy dostają inne charge niż my, to znaczy oni dostają power charge, ale ten power charge ma dużo większą wartość na nich niż ma na nas, tam kilkukrotnie większą, więc taki power charge w połączeniu z na przykład szansą krytyczną, którą przeciwnicy mogą zyskiwać, doprowadza do tego, że przeciwnik ma około 70-80% szans na trafienie krytyczne i to jest bardzo dużo. Less Area of Effect to są takie uciążliwe umiejętności głównie dlatego, że jak je wyskalujemy do tych 40-50%, to niektóre spelle będą miały bardzo, bardzo małe AOE. Natomiast tutaj już przechodzimy do modyfikacji, które praktycznie nie mają znaczenia, tak jak Blind. Blind działa na nas tylko wtedy, kiedy zostaniemy trafieni, natomiast Blind zmniejsza nam accuracy, zmniejsza evasion, Hinder i Maim to są spowolnienia. To wszystko, co tutaj widzimy, czyli to, że się pojawia jakiś przeciwnik, jakiś poszczególny typ przeciwnika na mapie, nie ma to żadnego znaczenia. Te modyfikacje są bardzo łatwe. No i Increased Magic Monsters i Increased Number of Rare Monsters to są czysto pozytywne statystyki. Więc jeżeli nie wiemy, czego chcemy najbardziej unikać, to możemy sobie z tej strony skorzystać i po prostu zobaczyć, co tutaj jest. Możemy sobie też wygenerować te rzeczy. Wygenerować sobie taki filtr, jak unikać odpowiednich map. Zaznaczamy sobie tutaj, tworzy nam się takie coś, kopiujemy to i w PoE w grze mamy okienko, w które to wklejamy i wtedy wszystkie mapy, które nie mają tych rzeczy, a mają te rzeczy, będą podświetlane. Dość długi film, natomiast no tak to wygląda. Żeby zrozumieć te wszystkie mechaniki, to trzeba mieć trochę wiedzy o grze. Natomiast nie musimy tego do końca rozumieć, wystarczy, że będziemy unikać tego, co jest tutaj na czerwono i powinno być w miarę ok. Plus też grając zauważymy, że na przykład less recovery efektu sprawia, że nie mamy many, więc nawet jeżeli nie utrudnia nam to mapy per se, to sprawia, że jest wolniejsza, robienie jej jest uciążliwe i dlatego chcemy tego unikać. I to tyle. Trochę dużo informacji, mam wrażenie, że trochę za dużo, natomiast główną taką ważną rzeczą jest sam ten początek, czyli to, dlaczego chcemy quantity, dlaczego chcemy Magic Find i dlaczego chcemy grać mapy, które mają 8 modyfikacji, bo to po prostu sprawia, że zyskujemy jak najwięcej lootu. Do następnego. Cześć.
Still sane, Exile?